Witam Was serdecznie na moim kanale. Dziś unboxing hulajnogi Xiaomi 1S, czyli modelu z 2020 roku. Zapraszam do oglądania. Ok, to zacznijmy unboxing. Żeby Was nie przynudzać, postanowiłem przyspieszyć materiał, żebyście sami zobaczyli, co jest w opakowaniu, a ja szybko omówię jego zawartość. Więc w samym opakowaniu oprócz naszej hulajnogi znajdziemy dodatkowo jedną oponę zastępczą, ładowarkę do hulajnogi, śrubokręt w zestawie z 5 śrubkami, które służą nam do montażu samej kierownicy. W zestawie również znajduje się przedłużka umożliwiająca nam nadmuchanie przedniej opony, ponieważ dostęp do niej jest z leksza utrudniony. Po rozpakowaniu hulajnogi z opakowania pierwszą czynność, którą należy wykonać, jest włożenie kierownicy w rurkę i skręcenie jej 4 śrubkami, dwiema z przodu, dwiema z tyłu. Tak naprawdę to wszystko i hulajnoga jest już gotowa do jazdy. Jeszcze jeden element pozostaje nam przed samą jazdą, czyli ściągnięcie aplikacji Xiaomi, uruchomienie jej i skonfigurowanie hulajnogi, bo jeśli tego nie zrobimy, hulajnoga nie rozpędzi się do większej prędkości 10 na godzinę i będzie cały czas wydawać uciążliwy sygnał piszczenia. Po odblokowaniu hulajnogi i konfiguracji z aplikacją jesteśmy w stanie już bezproblemowo jeździć na hulajnodze bez żadnych ograniczeń oraz uciążliwego sygnału, który na początku po włączeniu usłyszymy. W nowej wersji został ulepszony zawias, który pomaga w składaniu hulajnogi. Nie ma on już dolegliwości związanych z jego poprzednikiem. Dodatkowo do tylniego zderzaka dodano wzmocnienie, którego brakowało w jego poprzedniku. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego ta wersja S1 ma dwa hamulce, a z reguły w sklepach widzicie ją z jednym hamulcem. Różnica polega na tym, że firma Xiaomi wypuściła tak naprawdę trzy rodzaje, trzy wersje tych hulajnóg. To jest wersja niemiecka i ona wymaga drugiego hamulca, tak zapewnia prawo tu niemieckie. Różnica w tym, że ta hulajnoga ma osobno hamulec elektroniczny i osobno hamulec tarczowy i troszkę różni się jej oświetlenie tylnie i troszkę inaczej wygląda oprogramowanie, bo ona jest ograniczona do 20 km na godzinę, a jeśli chodzi o wersję europejską, mamy tylko jeden hamulec. Jest on zarówno i mechaniczny, i elektroniczny, więc tutaj mamy to ograniczone do jednego hamulca. Jeśli chodzi o różnicę, troszkę inaczej wygląda lampa tylnia, co zobaczycie właśnie na nagraniu. I jeśli chodzi o takie różnice, no to wersja europejska ma ograniczenie do 25 km.
A dlaczego ja się zdecydowałem na wersję niemiecką, tutaj z tą dodatkową blokadą do 20 km? Z tego powodu, że ta wersja ma silnik 300 W, a wersja europejska ma silnik 250 W. Z tego wynika różnica, że wydaje mi się, że w tej hulajnodze jesteśmy w stanie troszkę więcej z niej wyciągnąć po jej odblokowaniu, bo mamy tutaj mocniejszy silnik, więc też lepiej sobie będzie radziła na wzniesieniach, ale to nam wykażą testy.
Jeśli chodzi o sam port ładowania, jest on taki sam jak w poprzedniej generacji. Jeżeli chodzi o przednią lampę, jest ona zdecydowanie jaśniejsza niż to miało miejsce w poprzedniku i zdecydowanie lepiej oświetla jezdnię. Tylnia lampa jest również zdecydowanie lepiej widoczna w nocy.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na kolejne. Myślę, że w kolejnym tutaj dogramy, jak ona się sprawuje na trasie w codziennym użytkowaniu. Więc dzięki i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.